Niebieskim Ryszard Franczyszyn, który jak dotychczas wygrał dwa swoje wyścigi. Obok niego pojedzie w kasku żółtym Robert Sawina, w kasku czerwonym Marek Hućko i w kasku białym Tomasz Bajerski. Przepraszam za Roberta Sawinę. Kierownictwo Apatora Elektim Toruń wstawia ponownie Anglika Marka Lorama. Także tak więc Mark Loram w kasku żółtym zastąpi Roberta Sawinę. Pełny skład uczestników wyścigu dziewiątego wygląda więc następująco. Bajerski, Hućko, Loram i Franczyszyn. Loram blisko przy Franczyszynie, trochę zepchnął go na zewnętrzną. Franczyszyn nie daje się w dalszym ciągu blisko Anglika, jednak w tej chwili nieco przymknął gaz i został na trzeciej pozycji. Tak więc w wyścigu dziewiątym kolejność jest następująca. Prowadzi Loram przed zawodnikiem w kasku białym, czyli Tomaszem Bajerskim. Na trzecim miejscu niepokonany dotychczas Ryszard Franczyszyn ze Stali Gorzów, a z tyłu jest Marek Hućko. Czyżby tak miało pozostać? Trwają ataki Ryszarda Franczyszyna, który zbliża się do Tomasza Bajerskiego, jednak jak na razie nie może odrobić dzielącej go odległości. Franczyszyn znowu atakiem po zewnętrznej próbował zbliżyć się do wyprzedzających go rywali, jednak to mu się nie udaje i odległość między dwójką Torunian a Gorzowianami wzrasta. W wyścigu dziewiątym zwycięża Mark Loram przed Tomaszem Bajerskim, trzeci jest Ryszard Franczyszyn, a czwarty Marek Hućko. No i pięć jeden, podwójne zwycięstwo gości i po dziewięciu wyścigach dwadzieścia siedem.